Cześć wszystkim, dzień dobry, ja nazywam się Ola, witam Was gorąco na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem czytelniczym czerwca. Książek było mniej więcej tyle samo, co w poprzednim miesiącu, może tam o jedną mniej, ale to nie jest jakoś bardzo istotne. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na intro i będziemy sobie tutaj rozmawiać. Powiem Wam, że na szczęście dzisiaj już nie jest tak gorąco i jestem w stanie w miarę myśleć. Mówię w miarę, bo u mnie nie zawsze idzie po drodze mówienie z myśleniem, więc zobaczymy, jak mi wyjdzie. Oczywiście książki mam spisane wszystkie tutaj w notesie moim różowym, który już pewnie znacie, jeżeli mnie obserwujecie jakiś czas. I będziemy sobie jechać książkami chronologicznie, tak jak one występowały w danym miesiącu. No i myślę, że bez przedłużania biorę pierwszą książkę. Pierwszą książką są Ludzie, których spotykamy na wakacjach Emily Henry. To jest książka autorki, która napisała również książkę Beach Read. Jeżeli mnie tutaj obserwujecie jakiś czas, to wiecie, że książka Beach Read średnio mi się podobała i tak trochę z dozą niepewności sięgałam po książkę właśnie tę, którą trzymam tutaj w ręku, czyli Ludzie, których spotykamy na wakacjach. No bo nie ukrywam, że trochę się bałam, że jeżeli poprzednia książka autorki mi się nie spodoba, a tamta książka też była reklamowana jako wakacyjny romans, no to ta może też mi się nie spodoba, ale na całe szczęście sięgnęłam po nią, przeczytałam i się bardzo zakochałam. Jest to historia dwójki przyjaciół, którzy wspólnie od wielu lat jeżdżą razem na wakacje. Mamy tutaj motyw Friends to Lovers. Ta dwójka darzy się oczywiście najpierw przyjaźnią, później zdają sobie sprawę, że chyba to uczucie jest czymś więcej, jakoś bardziej im na sobie zależy. Mamy tutaj kilka perspektyw, może nie perspektyw, kilka linii czasowych, ponieważ mamy jakby aktualne wakacje, na których dzieje się akcja oraz wspomnienia z tego, co się działo w poprzednich latach, jak nasza dwójka się poznała. Nasza dwójka to Poppy i Alex. Mówię o tym, bo ja nie zawsze pamiętam, jak się nazywają bohaterowie, więc w sumie chciałam się pochwalić, że pamiętam. No i myślę, że co jeszcze tu mogę dodać o niej? Jeżeli chodzi o audiobooka, to właśnie to skakanie w czasie, <laughs> mogło być trochę mylące, bo ja tę książkę czytałam sobie w papierze, ale niektóre rozdziały sobie brałam na przykład na siłownię w audiobooku, żeby sobie przesłuchać i rzeczywiście czasami można się było nieźle pogubić, co się w jakim momencie dzieje, no bo jakby wszystko się prawie dzieje na wakacjach, więc trochę ciężko rozdzielić te poszczególne rozdziały od siebie. Jedyny minus może, to powiem, że ta książka jest trochę długa. Mam wrażenie, że nie wiem, jakoś długo się ją czyta. 462 strony, to jak na taką lekką wakacyjną książkę to moim zdaniem jednak trochę za dużo, chociaż ja może nie jestem dobrym punktem odniesienia, bo ja książki grube raczej lubię, chociaż ostatnio też skłaniam się raczej w stronę tych bardziej cienkich.
Jeżeli szukacie książki idealnej na wakacje, idealnej na rozluźnienie, idealną na plażę albo gdzieś w góry, to to będzie naprawdę bardzo fajna i bardzo spoko książka. Myślę, że o wiele, wiele lepsza niż Beach Read, no ale to tak wiem, że każdy ma inny gust, więc może akurat Wam się Beach Read podobało. No, mi o wiele bardziej podobają się ludzie, których spotykamy na wakacjach i cieszę się, że dałam szansę autorce. Kolejna książka, patrzę sobie do zeszytu, jest to Dom Stu Szeptów i to był audiobook, którego z góry Wam mówię, że Wam go nie polecam. Mamy tutaj motyw takiego nawiedzonego domu. Rodzeństwo przyjeżdża właśnie do starego swojego domu, ponieważ ich ojciec zmarł. No i jadą tam załatwić sprawy związane właśnie z testamentem, ze spadkiem itd., itd. Jeden brat zabiera ze sobą syna. Razem z żoną jadą i z synem, całą rodziną, żeby właśnie tę sprawę ogarnąć. No i co się okazuje, że ten chłopiec po prostu znika. No i nikt nie wie, co się z nim stało. Szukają go, angażują właśnie w poszukiwania całą okolicę, policję itd., itd. No i później kolejni bohaterowie zaczynają znikać, no i nikt nie wie, o co chodzi. No i myślę, że tyle, jeśli chodzi o fabułę, więcej nie trzeba wiedzieć. No ja się zawiodłam. Bardziej oczekiwałam książki, która mnie przestraszy, która gdzieś zmrozi mi krew w żyłach, która będzie raczej horrorem, a no nie wiem, może dlatego, że ja oczekiwałam trochę innych rzeczy w tej książki. Nie mogę wam za bardzo powiedzieć, o co chodzi, bo jak wam powiem, no to wam zespoiluję całą fabułę, jakby wyjaśnienie całej zagadki, więc też nie mogę za bardzo tutaj mówić, o co chodzi. Ja jednak oczekiwałam czegoś trochę w innym stylu, nie zaangażowałam się, nie czułam grozy, nie czułam dreszczyku, czułam czasami nawet zażenowanie i taki absurd po prostu w pewnych momentach. Nie polecam, no i w sumie poza fajną okładką to rzeczywiście jest to dość słaba pozycja. Kolejna książka to książka papierowa. Jest to książka Malice, którą chyba też Wam na kanale trochę pokazywałam. Mamy tutaj retelling historii baśni tak naprawdę o Aurorze, o śpiącej królewnie. I w tej książce główną rolę gra ta nasza zła czarownica, która w oryginale rzuca klątwę na Aurorę. Tutaj z tą klątwą jest trochę inaczej. Co prawda też jest w to zamieszana zła czarownica, ale nie będę Wam mówić dokładnie, o co chodzi. Mamy tutaj właśnie perspektywę tej złej czarownicy, której oczywiście Alice, ona się nazywa Alice, ale ona też miała co trochę innych, różnych innych imion, też jest inaczej nazywana. Mamy świat, w którym są dobre wróżki, właśnie też te złe. Te dobre nazywane są łaskami, ponieważ one obdarzają ludzi łaskami, dają im, nie wiem, zdrowie, piękno, mądrość i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nasza główna bohaterka jest złą łaską, która zrzuca klątwę na ludzi sprawą swojej krwi. No i myślę, że tyle, jeśli chodzi o fabułę. Książka jest dość lekka, jest przyjemna. Ja przyznam szczerze, że jakoś nie miałam do niej jakichś większych wymagań i jakoś bardzo mało krytycznie do niej podeszłam.
Wydaje mi się, że jest ona całkiem spoko. Wiem, że chyba będzie drugi tom, bo to chyba jest duologia, takie mam przynajmniej wrażenie. Jedyne moje zastrzeżenie, no to chciałabym zobaczyć, jak wygląda wersja papierowa, ale już ta do sprzedaży, ponieważ ja mam w ręce egzemplarz recenzencki i no, wydaje mi się, że ja nie są taki dość średniawy, jeśli chodzi o wydanie, ale może ta wersja, która już będzie dla Was do sprzedaży, będzie zupełnie inna i będzie o wiele no, ładniejsza po prostu. Czy coś jeszcze mogę powiedzieć? No ja lubię retellingi. Lubię książki, w których właśnie mogę odnajdywać jakby elementy, które znam właśnie z popkultury i tak dalej, i tak dalej w książkach. I przyznam szczerze, że bardzo mi się podobało tutaj właśnie, jak autorka przemyca te smaczki i trochę je reinterpretuje, trochę w inny sposób, jak pokazuje, na przykład sama klątwa jest też właśnie inaczej pokazana. No naprawdę bardzo fajna pozycja. Jeżeli lubicie takie lekkie książki, które właśnie w taki sposób nawiązują do innych dzieł, no to ta powinna się spodobać. Kolejna książka to jest Stowarzyszenie Słodkiej Zemsty, chyba Anny Langer. Anny Langer, właśnie autorka tak się nazywa. Jest to książka bardzo prosta, bardzo taka urocza, taki typowy, powiedzmy, romans, jeśli chodzi o fabułę. Nasza główna bohaterka zostaje zdradzona przez swojego faceta i w ramach poszukiwania jakiegoś pocieszenia, jak sobie radzić właśnie ze zdradą i tak dalej, i tak dalej, wchodzi do internetu, a tam znajduje właśnie Stowarzyszenie Słodkiej Zemsty, do którego należą kobiety właśnie skrzywdzone przez mężczyzn, które zostały zdradzone. No i głównie to stowarzyszenie ma na celu no, wykonywanie tych zemst, tak? No i nasza bohaterka zostaje wplątana w zemstę jednej ze swoich koleżanek, ma za zadanie rozkochać jej ex. No i potem go porzucić. A jak się dzieje, to się pewnie możecie domyśleć. No jest to książka bardzo prosta, szybko się jej słuchało. Co prawda nie wiem, czy to był dobry moment dla mnie, żeby ją słuchać, bo chyba potrzebowałam czegoś innego, a ona rzeczywiście jest taka prościutka i no, stereotypowa bym powiedziała w pewnych momentach. Skupia się głównie na tej relacji naszych bohaterów, którzy tam występują. Za wiele więcej się w tej książce nie dzieje, ale jeżeli szukacie czegoś lekkiego, to takiego do właśnie na siłkę, na spacer, właśnie dobre to jest w audiobooku, żeby się trochę tak oderwać od rzeczywistości, żeby coś lekkiego sobie tam leciało w tle, to myślę, że ta książka Wam się spodoba. Nie zostanie ona ze mną jakoś na długo, ale nie była też jakoś strasznie zła. Wydaje mi się, że no, była taka spoko po prostu. Teraz przechodzimy do książki, która niestety była moim zawodem w tym miesiącu. Mowa tutaj o Taszy Suri, o Cesarstwu Piasku, które pokazywałam Wam też między innymi w reading vlogu z Wrocławia. Książka jest wydana przepięknie i niestety na tym się kończy większość jej plusów, ponieważ jest to debiut i mam wrażenie, że autorka trochę za bardzo rozciągnęła tę książkę, trochę za bardzo ją rozmemłała. Nie dzieje się tutaj nic bardziej porywającego, nic bardziej szalonego. Nie ma tutaj prawie w ogóle akcji, znaczy są pewne momenty, ale nie ma nic takiego, co by po prostu angażowało czytelnika do dalszego czytania i do poznawania historii. Chyba to będzie trylogia. Ja niestety nie chcę się w nią za bardzo jakoś angażować i myślę, że kolejnych tomów nie będę czytać. Jeżeli jesteście zainteresowani fabułą i o czym jest książka, to oczywiście odsyłam Was. Tu gdzieś u góry pojawi się link do vloga wrocławskiego, możecie go obejrzeć po tym filmie, żeby na razie tutaj jeszcze mnie nie zostawiać. Tam się dowiecie więcej o tej książce i o czym ona tak naprawdę jest, ale już teraz wiecie, że już Wam w sumie zaspoilerowałam tego vloga, no ale trudno, że po prostu ta książka średnia, no i tyle. A wiecie, po Fabryce Słów jednak oczekuję trochę więcej. Jakoś tak mnie rozpieściła Fabryka Słów, że ja oczekuję lepszych tych debiutów u nich i tyle. No bo wiecie, jakby Likanius to też był, ja tam pokazuję, bo wy chyba go widzicie? Nie, nie widzicie go, bo on jest tam u góry na półce. To też był debiut, no, a to było po prostu średnie. Kolejna książka jest też audiobookiem, którego mogliście zobaczyć właśnie w tym vlogu, o którym przed chwilą Wam wspominałam. Jest to reportaż Głośniej w głowie, czyli o leczeniu psychiatrycznym w Polsce. Jest to mój drugi reportaż w życiu, który bardzo mnie poruszył, bardzo mnie dotknął, którego przesłuchałam w sumie w dość krótkim czasie. Jest on naprawdę wartościowy. Jeżeli lubicie reportaże, to myślę, że to już dawno jest pozycja, którą przeczytaliście. Jeżeli nie, no to tym bardziej Wam ją polecam. Czy jest to dobra pozycja do zaczęcia z audiobookami? Nie z audiobookami, tylko z reportażami? Nie wiem w sumie, bo myślę, że jest to dość ciężka pozycja. Jeżeli właśnie mieszkacie w Polsce i wiecie, jaka jest sytuacja naszej ochrony zdrowia, jaki jest nasz system, to doskonale zdajecie sobie sprawę, jak to jest trudno czasami być pacjentem albo być po prostu personelem. Jak ludzie się odbijają od tego systemu. Mamy tutaj historię kilku różnych osób, mamy też perspektywę rodziny pacjentów psychiatrycznych w Polsce. No i mamy właśnie ich jakby to, jak oni przeszli, jak się ich choroba rozwijała, jak to się stało, że trafili do szpitala albo jak nie trafili do szpitala i tak dalej, i tak dalej. Pomiędzy te historie autorka właśnie wrzuca nam poszczególne jakby ciekawostki, informacje na temat systemu właśnie psychiatrii w Polsce, różnych liczb, na przykład o wieku, którym teraz są aktualnie pielęgniarki, jak to się zmieniało na przestrzeni lat. No dużo ciekawostek można się dowiedzieć, znaczy ciekawostek, to są raczej informacje niż ciekawostki. No łapie za serce i naprawdę ta książka potrafi podnieść ciśnienie, zwłaszcza te pierwsze rozdziały, to jak słuchałam, to po prostu żadnej kawy nie trzeba, żadnego podnoszenia sobie w inny sposób ciśnienia, po prostu weźcie tę książkę, posłuchajcie w audiobooku, czy właśnie czy przeczytajcie sobie właśnie w papierze, albo nie wiem, w e-booku, no naprawdę jest spoko, ale spoko w taki sposób, że no kopię po prostu. I właśnie a propos tej książki teraz mi się też przypomniało, czy bylibyście za tym, żeby co jakiś czas pojawiały się tutaj u mnie takie filmy właśnie o audiobookach, bo przyznam szczerze, że ja na przykład mam problem często, że ja nie wiem, jakie książki są na Legimi w audiobooku, bo ja korzystam aktualnie właśnie z platformy Legimi.
I jakby czasami nie wiem, że coś jest i nawet tego nie umiem znaleźć, bo wiecie, jakby na Legimi jest bardzo dużo rzeczy, które są dostępne, no i żeby tak przeszukiwać wszystko, to trochę trudno, a jakby to tak ktoś wam podał jakby gotowy film, na przykład z jakiejś kategorii audiobooki konkretne, to dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani takim filmem, bo ja w sumie chętnie bym coś takiego u kogoś obejrzała, żeby po prostu znaleźć książki, które są w miarę spoko i nawet nie tyle, co pod względem treści, no bo wiadomo, że każdy z nas lubi inne książki, ale jeśli chodzi po prostu na przykład o lektora, czy odpowiada wam. Ja bym chętnie się dowiedziała, czy wy byście chcieli takie filmy u mnie zobaczyć i tyle jakby tutaj z takiego mojego zapytania do was przechodzimy do kolejnej książki, która już jest na następnej kartce. Jest to Tron z czaszek, część pierwsza. <laughs> I tutaj znowu się będę powtarzać, ponieważ jest to już kolejny tom mojego cyklu demonicznego, znaczy mojego tak w cudzysłowie, bo to nie jest mój cykl demoniczny, tylko mojego rereadu, który aktualnie robię. I już od iluś tam filmów powtarza się ten temat tego, że ja sobie ten reread robię. I może tak tylko mówiąc, ubezpieczając się tutaj na wszelki wypadek, książka nie jest dla młodszej młodzieży zdecydowanie, jest to książka brutalna, pełna seksualności, pełna pojedynków, pełna intryg, pełna zagadek, pełna bitew, magii, demonów. Te demony czasami naprawdę mają straszne opisy i są tam sceny dość takie, no nie, jeżeli jesteście wrażliwi, to raczej nie będzie to książka dla was. Ja ją lubię i w sumie dlatego dalej ją słucham i kontynuuję pomimo świadomości wszystkich jej wad, ale też myślę, że ma ta książka bardzo dużo zalet. Po pierwsze jest dla mnie mega angażująca i mega wciągająca w fabułę. Dla mnie to są kluczowe elementy książki. Ja zauważyłam ostatnio, że książki, w których się mało co dzieje, no to tak średnio mi się podobają. Ja raczej lubię takie, wiecie, mięsko, ja lubię, jak się coś dzieje, jak jest akcja, jak są przygody, więc raczej staram się po takie książki sięgać. No wiadomo, że są jakieś odstępstwa, tak? Odstępstwa, bo ja też sięgam po inne książki, ale jak chcę sobie taką, wiecie, petardę strzelić, no to właśnie lubię takie książki. Cykl demoniczny, czy polecam? No tak, jak już <laughs> mogliście się tutaj domyśleć, to polecam. Oczywiście będę kontynuować kolejne części. Czekam, aż Fabryka Słów zacznie dalej wydawać kolejne tomy cyklu Zmroku, który ten już chyba możecie zobaczyć. Stoi tutaj cykl Zmroku, czyli kolejne jakby wydarzenia po akcji z cyklu demonicznego. Jeżeli jesteście ciekawi, no to obczajcie sobie Petera Vibreta, bo jest naprawdę bardzo spoko. I myślę, że przejdziemy do następnej książki. Jest to książka w papierze, o której mówiłam Wam w poprzednim moim filmie. Jest to Pięcioro małych Indian autorstwa Michelle Good. Jest to książka, która porusza temat rdzennych mieszkańców Kanady, rdzennych mieszkańców Ameryki, czyli Indian. I znaczy wiem, że tak się nie mówi Indian, ale jakby ta książka, akcja tej książki się dzieje w latach 60. ubiegłego wieku i tutaj też wstęp jest od tłumaczki, że autorka specjalnie wykorzystuje jakby tą terminologię, ponieważ żeby oddać realizm tamtych czasów i być rzetelnym, ponieważ w tamtych czasach właśnie ludzie tak mówili. Teraz jakby nasza świadomość jest większa na temat pewnych spraw i staramy się dbać o nasz język. Wtedy no niekoniecznie.
Mamy tutaj historię właśnie pięciorga dzieci, które w młodym bardzo wieku zostały zabrane od ich rodzin do szkół misyjnych, które były prowadzone przez księży bądź siostry zakonne, w zależności od płci dziecka. No, szkoła misyjna jest to straszne miejsce. Jest to miejsce, w którym dzieci tak naprawdę są po pierwsze molestowane, głodzone, no traktowane bardzo, bardzo, bardzo źle. I później tacy młodzi ludzie po ukończeniu tam, nie wiem, chyba 16 albo 17 roku życia zostają tak naprawdę wyrzuceni z tych szkół i radźcie sobie, tak naprawdę. No i wiadomo, że po takiej traumie ciężko jest ogarnąć życie, zwłaszcza że było się zabranym od rodziny. Często z tą rodziną się już nie ma kontaktu albo wraca się do tej rodziny, która już nie jest tą rodziną, którą się zna. Nie ma się tak naprawdę wykształcenia, nie ma się możliwości, jest się traktowanym bardzo źle przez resztę społeczeństwa. No, jest to książka bardzo smutna, bardzo przykra i w wielu przypadkach autorka rzucała takimi miłymi, ciepłymi sytuacjami, które później po prostu, wiecie, pff, jakby nóż w serce, następne rzeczy się działy, które były bardzo smutne. Myślę, że jest to książka mało znana, więc jakby tu mój apel do Was, jeżeli lubicie taką tematykę, lubicie sobie trochę czasami popłakać przy książce, albo się po prostu wkurzyć, to na pewno będzie pozycja dla Was. Jest ona prawdopodobnie na faktach napisana. Ja nie chcę tutaj bardzo mieszać, bo nie chcę też wymądrzać się, jeżeli nie za bardzo się na tym znam. Widzę, że autorka tutaj dostała, to jest jej debiutancka powieść i dostała jakąś nagrodę za tę książkę, więc myślę, że tym bardziej warto po nią sięgnąć. No, ja Wam z czystego serca polecam i też dziękuję wydawnictwu za możliwość recenzji tej książki dla Was i myślę, że na jej temat tyle. Przejdziemy do ostatniej książki, którą skończyłam ostatniego dnia miesiąca. Jest to Projekt Hail Mary autorstwa Andy'ego Weira? Weira? Jezus Maria, nazwiska znowu ja. Tu zobaczycie okładkę, to pewnie będziecie wiedzieć, jak to przeczytać lepiej niż ja. Jest to autor, który napisał również Marsjanina i jeszcze jedną książkę. Po tej książce, to już Wam powiem, że od początku, że na pewno przeczytam Marsjanina i na pewno przeczytam tą właśnie jeszcze inną książkę autora, ponieważ Projekt Hail Mary jest genialny. Jest po prostu książką, która angażuje, bawi, jest z przymrużeniem oka. Jest dość długa w sumie, więc jeżeli tego nie lubicie, no to klops. Może od początku. O czym ona jest? Mamy tutaj książkę science fiction, w którym naukowcy natrafiają na pewne mikroorganizmy w kosmosie, które okazują się być dla nas bardzo niebezpieczne. Dlaczego są bardzo niebezpieczne, to już Wam nie będę mówić, to się dowiecie, jak przeczytacie. No i jakby organizowana jest misja ratunkowa, taka misja kosmiczna, która ma na celu znalezienie odpowiedzi na pewien problem, który się w tej książce pojawia. No i na tę misję zostaje wysłany jeden z naszych naukowców, jeden z głównych bohaterów, który po prostu budzi się na początku książki i ma amnezję. Nie wie, co się stało, za bardzo nie wie, gdzie jest, no wiadomo, że później trochę zaczyna <laughs> ogarniać sytuację i pewne jego wspomnienia zaczynają z czasem mu wracać. Więc mamy jakby znowu dwie linie czasowe. Mamy rzeczy, które się dzieją na statku kosmicznym w trakcie właśnie tej misji oraz wspomnienia, które do niego wracają.
No, bawiłam się przy tej książce świetnie. Jest ona bardzo dobra dla ludzi, którzy nawet się za bardzo na fizyce nie znają, bo ja jestem z fizyki lewą po prostu nogą, czy tam, nie wiem, małym palcem u lewej nogi, ja się na fizyce prawie w ogóle nie znam, albo nawet w ogóle. No i bardzo dobrze się przy niej bawiłam. Nie jest to w ogóle potrzebne do tego, żeby się przy tej książce jakoś zaangażować. Ja się tego czasami boję przy książkach science fiction, że ja po prostu, co tam się dzieje, odlecę i nie będę wiedziała, o co chodzi. Ale przy projekcie Hail Mary tak zupełnie nie było. Wiadomo, że ta książka ma mnóstwo uproszczeń i są rzeczy, które no naprawdę jakby są czasami już absurdalne, ale no dalej bawią. I jeżeli się na tę książkę właśnie spojrzy pod takim kątem, to naprawdę można z niej wyciągnąć ekstra rozrywkę. Jest to książka o przyjaźni, o poświęceniu, o odwadze, no o nauce. No jeżeli lubicie, no to bardzo, bardzo, bardzo gorąco wam polecam. Ja myślę, że to będzie jeden z moich ulubieńców tego roku, bo naprawdę nie spodziewałam się, że tak bardzo mi się ona spodoba. I tyle. Jeżeli jesteście usatysfakcjonowani tym filmem, to będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie łapkę w górę, dacie komentarz pod filmem, pogadamy sobie o książkach, które wy przeczytaliście, które ja przeczytałam, może macie jakiś komentarz właśnie do którejś z tych książek, o których tu wspominam. A jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam Was do subskrybowania kanału, bo no to wiadomo, nie? Zawsze cieszy, jak kanał się rozrasta, jest nas tutaj coraz, coraz więcej. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam, że tutaj dotarliście i na razie.